Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową aktualizację BlockStarPlanet, pokażę wam tajemnicę w Nexusie oraz świecie VIP i wszystkie klucze i bramy w Nexusie. A jak jesteście nowi, możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc zaczynamy. No to pierwsze, co dodali, to jest po prostu nowy Nexus. Prezentuje się on tak, szybko wam jeszcze pokażę. Sobie kupię taki ten dis, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Okej, więc tak wygląda nowy Nexus. Prezentuje się fajnie, tylko jest trochę mały. A tak ogólnie to jest wszystko bardzo ładne w tym Nexusie. Jak chcecie zobaczyć sobie dokładniej, to możecie wejść. A teraz wam pokażę wszystkie klucze, które znalazłem. Po prostu wszystko znalazłem. Więc dobra, więc żółty klucz jest tutaj. Jeszcze wam pokażę, gdzie on się znajduje. Dokładna lokalizacja jest właśnie tutaj. Tutaj, jak widzicie, jest taka tajemnica, ale już ją odebrałem, więc mi nie pokazuje. Więc po prostu idziecie tutaj, gdzie jest taki żółty budynek. I idziecie sobie w dół i później prosto i tam jest ten klucz. Dobra, i pewnie się zapytacie, gdzie są kolejne i gdzie jest brama do żółtego. Brama znajduje się tutaj właśnie. Obok w sumie tego, tam jest czerwona brama, ale zaraz wam pokażę, gdzie jest kolejny klucz. Idziecie sobie tak do góry, tak całkiem do góry, całkiem, całkiem, całkiem do góry. Okej, jesteście już chyba, nie, jeszcze nie jest. Dobra, tu jest, jesteśmy na samej górze i tu jest klucz. Podniesiono czerwony klucz, czyli mam już kolejny klucz. Dobra, więc teraz sobie schodzimy i już wam pokażę, gdzie jest kolejny klucz. Dobra, więc idziemy sobie teraz do tej czerwonej bramy, która znajduje się właśnie tutaj. Wchodzimy sobie teraz do góry, do góry, do góry i od razu tutaj macie fioletowy klucz. I fioletowy klucz, niektórzy nie wiedzą, gdzie jest brama, już wam pokazuję. Znajduje się ona tutaj, wchodzicie tak, no tutaj tak po prostu wchodzicie tak w środek, między tym budynkiem a takim czymś. Ok, więc wchodzicie sobie tutaj, idziecie sobie tutaj, no i po prostu macie fioletową bramę. No i to jest w sumie tyle z tych kluczy. A teraz pewnie będziecie bardzo, bardzo ciekawi, gdzie jest właśnie tajemnica, która znajduje się tutaj. I niektórzy nie wiedzą, jak się tam dostać, już wam pokazuję. Dobra, więc idziecie sobie tutaj. O, pewnie sprawdzaliście to milion razy i nic nie było. A tak naprawdę tutaj jest takie coś czarnego, że po prostu nie widać, że tam jest taka dziura, a tam jest. I musicie tam jakoś próbować wejść. Musicie tam tak dobrze trafić. Okej, więc trafiłem teraz, jak widzicie. O, tu jest taka dziura. Więc idziemy sobie teraz. Teraz musicie się pomniejszyć, bo inaczej się tam nie dostaniecie. Idziecie sobie teraz tutaj.
I teraz do góry, do góry, do góry, do góry. Jesteście sobie tutaj. Idziecie sobie teraz do góry. Nie, tutaj nie patrzcie na nic. Są tu takie drabinki. Tutaj jest kolejna drabinka. Wchodzicie do góry. I teraz jesteście. Jest tutaj tajemnica. Więc już wam to pokazałem. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Ale jeszcze pewnie jesteście ciekawi, gdzie jest kolejna właśnie tajemnica. I to będzie już na tym. Będzie ona w świecie VIP. No i pierwsze wam przedstawię, jak wygląda. To jest bardzo ładne. Świat VIP mi się bardzo podoba. Patrzcie, ile tutaj jest rzeczy. O, może wam tak od dołu tak ładnie wszystko pokażę, tak. Się będę tak kręcił i wam pokażę, o. Dobra, powoli, o. Mi się to w sumie bardzo podoba. Jest on o wiele ładniejszy niż Nexus. Wszystko tak bardzo ładnie zrobione. O, tutaj tak <laughs> bardzo ładne, serio. Naprawdę mi się podoba. Jak chcecie, możecie sobie tam wejść na BlockstarPlanet i sami to zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Jak jesteście bardzo ciekawi. Okej, no to tu już wszystko widzieliście. Jeszcze tam jest wejście właśnie na dwór. Tak jakby normalnie na BlockstarPlanet. No i macie coś takiego, tak to wygląda. BlockstarPlanet VIP. Bardzo duży on jest. Więc to bardzo ładnie wygląda. Możecie sobie, jak macie VIPa, sobie tu popatrzeć. W sumie tak szybko pokazałem, bo niektórzy nie mają VIPa. Może są ciekawi. Dobra. I teraz wam pokażę, gdzie jest tajemnica. Tajemnica znajduje się... Już wam pokazuję, tylko muszę zejść tam na dół. <clears throat> Dobra. Tajemnica znajduje się... Dobra, tu jest początek, tak? Idziecie sobie do góry, tutaj. Tutaj sobie idziecie. I tu jest tajemnica, ale pewnie nie wiecie, gdzie jest klucz. Już wam pokazuję. Tego jeszcze nie wziąłem, bo chciałem wam pokazać, że tam jest. Więc idziecie sobie teraz tak tutaj. No, tu będziecie widzieć. Więc idziecie sobie tutaj. I teraz jest tu taka dziura do góry. I macie czerwony klucz. No widzicie, i takie to było proste. Teraz idziemy sobie po tajemnicę. Tajemnicę, tajemnicę, tajemnicę. Mamy tajemnicę, super. Możecie zostawić łapkę w górę za to, że wam to pokazałem. Ja sobie jeszcze to odbiorę. Podziękuję za uśmiechy. Dobra, mam już prawie 95 level. Nie no, w sumie trochę dużo brakuje. Dziękuję wszystkim tutaj za uśmiechy. Bardzo dziękuję tym osobom. Dzięki Wampirek, Marii, Karo. Dzięki bardzo. Wow, <laughs> bardzo dużo uśmiechów daliście mi, więc dziękuję wam bardzo. No i teraz odbieramy sobie tajemnicę. Tam mało dostałem, ale tak możecie sobie to po prostu odebrać. Pokażę wam jeszcze kryształy. No i w sumie to już tyle. Jak macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. I jak wam się film spodobał i jesteście tu pierwszy raz, to możecie zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i łapeczkę pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!